Kolejny zestaw za ponad dwanaście tysięcy. Tutaj o zasilacz nikt już się nie zesra, natomiast na pewno ktoś się zesra o to chłodzenie. Dlatego do niego wrócimy później w rolce. Oprócz tego co mamy? Płytkę Z osiemset dziewięćdziesiąt od M S I, R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt od Gainwarda, Intela Core Ultra dwieście osiemdziesiąt pięć K, czyli najmocniejsza jednostka, jeżeli chodzi o nową generację Inteli. Dysk dwa terabajty, obudowę wzbogacimy jeszcze dodatkowo trzema wentylatorami, zasilacz to już pokazywałem. Pamięć RAM sześćdziesiąt cztery giga, dwa razy trzydzieści dwa, sześć tysięcy czterysta megatransferów, C L trzydzieści dwa bodajże z tego co pamiętam. I wszystko zamykamy w obudowie S M, czyli Silver Monkey Railing. Zobaczcie, jak ta płyta bajerancko wygląda. Tutaj ma takie tegesy jak na padzie. Tutaj jest rysunek kaczki i takie niebieskie kreski. No mega to wygląda. Na pewno jest dzięki temu wydajniejsza niż inne płyty. Tutaj mamy dwa osiem pięć K, nasz procesorek już rozpakowany, pudełeczko, nalepeczka. Pamięci sprawdziłem, C L trzydzieści dwa, zgadza się, i nasz dysk. Wszystko czeka na montaż. A teraz obczajcie to, jaka ta obudowa jest ogromna. Z przodu mamy szkło, trzy wentylatory zamontowane, z boku tak samo szkło hartowane i z tyłu jeden wentylator, czyli cztery wentylatorki. Płytę mamy gotową do montażu. Pozostaje nam tylko złożyć to wszystko do kupy. Na potrzeby tego shorta zamontowałem płytę główną już w obudowie, chociaż standardowo tak nie robię, bo zdecydowanie łatwiej jest w przypadku Inteli zamontować już najpierw pompkę i chłodzenie zespolić z płytą i dopiero wtedy całość zamontować płytę z chłodzeniem do obudowy. Natomiast chciałem poruszyć temat wysokich pamięci. Zobaczcie, te tutaj pamięci posiadają taki dzióbek i zawsze jak dobieracie sobie ramy, zwłaszcza z R G B, czyli wysokie, to sprawdźcie sobie, czy nie będą kolidowały z chłodzeniem wodnym na górze montowanym. Ja oczywiście sobie to wcześniej sprawdziłem, więc wybór części zrobiłem świadomy. Natomiast zawsze to sprawdzajcie, żebyście potem nie mieli ząka. Tutaj kolidowania oczywiście pamięci z chłodzeniem I O żadnego nie będzie. Jeśli zaś chodzi o chłodzenie wodne, słuchajcie, ja wiem, że to jest bardzo tanie i budżetowe chłodzenie I O, natomiast zamontowałem ich naprawdę bardzo dużą ilość i nigdy mnie nie zawiodły i powiem wam, że testowałem je ostatnio z Ryzenem dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X bez dopisku trzy D, czyli bardzo grzejącym się procesorem, gdzie to chłodzenie spisało się na medal, także i tutaj jestem bardzo dobrej myśli. Muszę kończyć, bo shorty mogą mieć tylko trzy minuty, więc ciąg dalszy w następnej rolce.